Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam coś, na co bardzo długo czekaliście. Cześć, to ja, Hodowla Kur. Dzisiaj odpowiem wam na parę pytań, które zadawaliście mi na Instagramie. Wybrałem najciekawsze pytania z Instagrama, link macie w opisie. Okej, więc przejdźmy do pytań. Kiedy zacząłeś hodować kury? Yy, zacząłem hodować kury w wieku dwunastu lat i zaczynałem od niosek. Ile masz lat? Mam szesnaście lat. Jakie masz zwierzęta? Mam cztery psy, jak zresztą widzicie na vlogach, trzy koty i pięćdziesiąt parę kurek. W której klasie jesteś? Jestem w pierwszej liceum. Czy uprawiasz jakieś sporty? Od czasu do czasu ćwiczę w domu. Planujesz nową rasę w hodowli? Yy, na pewno planuję odbudować hodowlę. Być może kup-, zakupię znowuż brahmy. I jakieś nowe rasy też się szykują na wiosnę. Gęsi też planuję. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Czy masz rodzeństwo? Pozdrowisz. Pozdrawiam. Yy, tak, mam rodzeństwo. Dwie siostry. Pozdrawiam również. Jaki masz plan na kolejne zwierzę w hodowli? I pozdrawiam. Pozdrawiam również. Yy, kolejne zwierzę to będą gęsi, wydaje mi się. Skąd wziął się pomysł na kanał na YouTube? Zaczynałem kanał w dwa tysiące siedemnastym roku. Miałem długą przerwę. E, chyba rok przerwy to był. Nazbierałem wtedy siedemdziesiąt pięć subów i tak stanąłem w miejscu. Po tym roku powróciłem i tak właśnie powstał kanał. Masz jeszcze króliki? E, tak jak widzieliście na Instagramie, miałem króliki, lecz przestałem je hodować i zobaczymy, może do nich powrócimy. Co się stało z lisem? Lis cały czas krąży, próbujemy go złapać jakoś, ale na razie nie robi szkód, nie pojawia się blisko posesji, więc zostawiam go w spo-, w spokoju. Ile masz lat i czy jeździsz kładem? E, tak jak już mówiłem, mam szesnaście lat i kładem jeżdżę, ale tylko w okresie letnim, ponieważ, e, tylko wtedy on odpala. Będziesz hodował przepiórki. E, przepiórek hodować nie zamierzam, ale zobaczymy z czasem, może. Okej, więc mam nadzieję, że podobał wam się odcinek. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków Q and A czy coś takiego, zapraszam na Instagrama, linka macie w opisie. I tam pokazuję rzeczy, których nie pokazuję wam na YouTubie, także zapraszam jak najbardziej do obserwowania. Do następnego!